Państwu kolejne wątki. Mąż, z którym kobieta była w trakcie rozwodu, przez ten czas zazwyczaj nie chciał z nami rozmawiać. Teraz zdecydował się na rozmowę. Spotkała się z nim Edyta Krześniak. Co tu się dzieje, panie Janie?
Gości mam.
I co pan na to, panie Janie?
Co pana to interesuje?
Bo mnie interesuje pani Beata Klimek i to, co się z nią stało.
Ja wiem, że ona żyje. Takie mam cały czas wewnętrzne odczucie, ona żyje.
Czyli nie zakopał jej pan w ogródku tutaj?
Nigdy w życiu. Ani nigdzie za płotem, czy, czy tam gdzieś pod, pod dębem, tak jak to powiem. Nigdy w życiu, nie.
No a to jak nie pan nie zakopał, to co pan zrobił z nią?
Ja zrobiłem z nią? Odeszłem od żony. Wyprowadziłem się z domu.
A byłby pan w stanie jej zrobić krzywdę?
Nie. Nie.
To gdzie jest ta pana żona?
Pani Jasnowidz do nas dzwoniła i mówiła, że Janek, jedź tutaj, bo ona tutaj na pewno jest. Wisiała, spadła, tak mi powiedziała ta pani, nie. No byłem tam, powiem pani, nic nie znalazłem.
Ale co chce pan powiedzieć, że szuka pan Beaty?
Szukam, powiem tak, na własną rękę, nawet Agnieszka nie wie, że ja tam byłem. Bo ja nie wierzę w to. Nie wierzę w to, że jej się coś stało.
Ale też trudno zrozumieć, że mogłaby zostawić dzieci.
Nie wiem, nie powiem pani, nie, nie potrafię odpowiedzieć teraz pani na to. Nie, nie, nie mogę, nie, przepraszam.
Uwaga, zaginiona Beata Klimek, lat czterdzieści siedem. Ostatni raz widziana była siódmego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego czwartego, poniedziałek, około godziny siódmej. Nie mogę rzucać oskarżeń przeciwko komuś, bo nie ma po prostu na to dowodów. Ale w obecnej sytuacji została tylko i wyłącznie prawdopodobnie w mieszkaniu sama z mężem. To co ja mam sobie myśleć?
Pan widział Beatę tego dnia, kiedy zginęła, tego siódmego października?
Tak, wych- tak, wychodziła z dziećmi na, na autobus.
Ona tu później wróciła do domu?
Pod domem była. Mój tato ją widział, jak przechodzi koło domu.
Ale pan jej nie widział.
Nie, ja widziałem, jak wyszł, ja byłem z tyłu posesji, bo ja tam sprzątałem. Dziadków?
Jesteście pewni, że ona tu wróciła, że była w domu?
Nie, bo do nas wchodząc na, na posesję, ta furtka, ona albo piszczy, albo trzaśnie, tato tego, tego nie słyszał.
I co dalej?
Nie wiem, co pani tu wytłumaczyć, no nie ma wytłumaczenia na to. Wiem, że biały bus był. Podjechał, było chwilę zatrzymania i odjechał ten samochód. Policjanci powiedzieli, że samochód jest sprawdzony.
Czyli co, jest taka możliwość, że ona wsiadła po prostu do jakiegoś samochodu?
Jest możliwość.
I gdzie by pojechała?
Nie wiem, ma przyjaciółkę, panią Ewę.
Która tak usilnie broni żony, mnie atakuje. Nie wiem za co.
Panie Janie, to jedna rzecz, bo ja sobie to spisałam.
Dobrze, dobrze.
Przyjaciółka pani Beaty mówiła o przemocy fizycznej i psychicznej. Widziałam ślady na jej szyi, siniaki na nadgarstkach.
Nigdy w życiu, nigdy w życiu. To jest wyssane z palca.
A te ślady, te siniaki na nadgarstkach?
Nigdy, nigdy w życiu nie. Nigdy w życiu nie podniosłem ręki na żonę.
A dzieci kiedyś pan uderzył?
Tak, klapsa dostały. Tak tylko może tyłek takie, uciekaj i takie coś. Nie to, żeby tak dzieci bić, tak jak, tak jak to było, że ja faktycznie dziećmi się znęcałem czy coś biłem. Nie.
A jak pana aresztowali w tej sprawie? I jakie są zarzuty w tej chwili?
No i są zarzuty o znęcanie nad dziećmi.
Znęcał się pan nad dziećmi?
Podobno znęcał się pan.
A pan się znęca nad dziećmi?
Ja pytam pana.
Ale no to ja się pana pytam. Tylko że teraz po wypowiedzi dzieci z panią psycholog, to dzieci nie wiedzą. Są w takim wieku, że tata robił tak. Tylko teraz pytanie, który tata robił? Bo dzieci były zabrane, zabrane z rodziny, w którym były bite. I teraz pytanie, który to tata robił? Czy ja, czy tamten? Przez tą sytuację. Ja mam teraz zakaz.
Zakaz zbliżania się?
Tak, trzydzieści pięć metrów. Dzieci miały komunię osiemnastego?
Nie był pan.
Nie. Zaproszenie dostałem, ale nie, bo to jest tylko prowokacja mojego, żeby mnie, mnie usadzić. Na każdym kroku chcą mnie usadzić.
Jaką pan ma hipotezę, że co, że gdzie ona jest?
Nie powiem pani, bo nie wiem. To może teraz się uśmieję, ale to jest dla mnie, to jest dla mnie chore, bo właśnie przez takie coś ja jestem właśnie atakowany i ja nie, nie, nie mam odpowiedzi na to.
Czyli pan ma hipotezę, że ona żyje.
Tak, tak, to jest kwestia czasu.
Siostra jest pewna, że nie żyje.
Siostra jest pewna. Od samego początku zostałem zaatakowany przez nich. Pierwsze oskarżenia padły tego samego dnia, co żona zaginęła. Dlaczego nie zgłosiłem zaginięcia żony? Co ja nie wiedziałem nic na ten temat. Mnie nie interesowała ta osoba, co ona robi danego dnia.
A wy w ogóle rozmawialiście ze sobą, czy
Nie, już nie, w ogóle nic.
pan był na posesji, ale wy już nie mieszkaliście razem?
Byłem na posesji, tak. Półtora roku ja nie mieszkałem tutaj z żoną. Wyprowadziłem się z domu i żonie zostawiłem to wszystko.
Nikt nie jest podejrzany, nikt nie jest oskarżony, nikt zarzutów tutaj nie ma.
Ale wszyscy wiedzą, że mordercą jest Jan.
Tak, tak, wszyscy tak sądzą.
Pani w to nie wierzy.
Na milion procent wiem, że nic swojej żonie nie zrobił.
Jak to wasze małżeństwo wyglądało?
Teraz będzie wyglądało tak, że ja chcę oczernić żonę. Nie chcę oczernić. Powiem tyle, że już miałem plan odejść. Trzy lata po ślubie. Już miałem po prostu dosyć, chciałem odejść.
Ale co, były, nie wiem, bójki, krzyki,
Krzyki, krzyki, o wszystko. O byle pretekst, o wszystko było kłótnie. W dużej mierze były też o pieniądze.
ale przeżyliście razem dwadzieścia pięć lat.
Tak, ja żyłem nadzieją, powiem pani tak.
Pamięta pan, jak przywieźliście dzieciaki do domu?
My te, my te dzieci przywieźliśmy ósmego marca do domu. Jeszcze od kolegi pożyczałem samochód, bo to busa, bo dzieci miały tyle tych i ciuszków, i zabawek, tego wszystkiego, że, że potrzeba było busa wziąć, żeby ich zabrać z tamtego domu dziecka.
Matko bez dzieci i raptem trójkę i to dużych.
Tak. Tak. Tak.
Wy wiedzieliście, na co wy się porywacie?
Tak. Było uzgodnione, już tak mieliśmy uzgodnione, ustalone z żoną. Ona w tym momencie rezygnuje z pracy i zajmuje się domem. Była za tym.
Ale co, myślał pan, że dzieci scalą wasze małżeństwo?
Tyle razy żeśmy podchodzili do tych, do tych zabiegów in vitro, bo po prostu oboje żeśmy chcieli, po prostu, że to, że to mówię, no wzmocni nas to po prostu ten związek.
Zafundowaliście sobie dzieci i pan wtedy odchodzi.
No, to jest po pięciu latach od, dzieci, od, od adopcji odeszłem. Tak. To wiem, głupio to wygląda. No ale ja wyprowadziłem się od żony, a nie od dzieci. Żona nie panowała nad sobą. Powiem pani tak, no, bardzo dużo krzyczała. Ja próbowałem jej pomóc. Lekarz rodzinny, ja byłem tutaj, pani doktor się pytałem, pani doktor potrzebuje pomocy. Mówiłem jej, o co chodzi. To żona zmieniła lekarza. Nie chciała w ogóle tu się leczyć, żeby cokolwiek w tym kierunku robić.
Kurczę, to straszna taka sytuacja od miłości do takiej no, obojętności, nie wiem, nienawiści, jak to można nazwać.
Nie, nie było nienawiści. Ja powiedziałem, mnie, mnie nie interesuje twoja osoba, mnie interesują tylko dzieci. Jak się z domu wyprowadziłem, ten pierwszy rozwód, który ja chciałem zrobić, to był rozwód mediacyjny.
I co, Beata nie chciała tego podpisać?
Nie, nie.
Tu ludzie mówią, że ja odebrałam y, dzieciom ojca i matkę.
Kiedy go pani poznała?
On mnie y, zaczepił na TikToku. Nie ja jego, tylko on. Na nas taki hejt poszedł, że ja brałam w tym udział.
Że pani chciała się tu wprowadzić, ale trzeba było wyprowadzić Beatę, tak?
Tak, tak, tak. Ja tak y, naprawdę to nie chciałam tutaj przyjść. Ale później już tak y, Janek mnie przekonał, bo tutaj rodzice też są. Mówi, nie będziemy płacić tego czynszu dwa tysiące co miesiąc po prostu. I tak zgodziłam się.
Jak to mieszkanie wyglądało, jak pani tu weszła?
Oj, pani powiem, że masakra. Tutaj to tylko, normalnie tutaj stodoła Gomora. Tragicznie. Siedziałam od rana do wieczora przez siedem osiem dni, żeby tu wysprzątać wszystko.
Co zrobiliście z jej rzeczami? Gdzie to wszystko jest?
Rzeczy żadnych nie wyrzuciłem, wszystkie rzeczy są spakowane. Żona wraca, my się stąd wyprowadzamy z powrotem na stację.
To jest jej mieszkanie czy pana?
Nasze. Tylko ja powiedziałem, ja się z domu wyprowadziłem, ja jej to zostawiłem.
Panie Janie, a nie myślał pan o tym, że no w tej sytuacji to wy siedzicie po prostu w jakimś gnieździe os, że lepiej byłoby się stąd wyprowadzić?
Powiem pani tak, jak ja bym stąd uciekł, będzie jeszcze gorzej. Bo jednak ja coś zrobiłem, ja stąd uciekłem. Dlatego ja pokazałem, nie, czekam do wyjaśnienia tutaj.
No dobra, a jakbyśmy tak hipotetycznie pomyśleli, jaki mógłby mieć pan motyw, żeby się jej pozbyć?
Nie wiem, każdy mówi, że chęć, żeby to zawładnąć, a mi to niepotrzebne, po to ja kupiłem sobie działkę z boku, bo chcę postawić swój dom.
Pan zwariował jeszcze do tego, żeby się tak blisko wybudować byłej żony?
Nie, nie, nie zwariowałem. Ja tylko chciałem po prostu być blisko dzieci, dlatego tutaj.
Co było dla pana takie najtrudniejsze w tej całej historii?
To, że dzieci są u brata. Powiem tak, żeby to też tak głupio nie zabrzmiało, że ja coś, ja bym wolał, żeby dzieci w tym momencie były w ośrodku, jak są tam.
Dlaczego?
Dlaczego? Dzieci są tam krzywdzone.
siódmego października pani Beata zaginęła, a jedenastego szkoła zgłosiła, że dzieci przyszły pobite. Jak już dzieci były u pani Katarzyny i Tomasza Klimka.
Na moje oko jest jakiś konflikt między pana bratem, bratową i panem.
Katarzyna od samego początku mnie nie tolerowała.
Bratową rozumiem, no nie wiem, mógł się pan nie podobać jako e, mąż siostry.
No tak. No tak.
Ale rodzony brat co ma do pana?
Ja powiem, że tak, przepraszam, że tak mówię, ale znowuż głupia sytuacja wyjdzie. Bo mój, mój brat kupił sobie samochód nowy. No chciałem się przejechać. Nie, nie dam ci. No to nie przyjdę, nie patrzeć i nie poszedł. I się na mnie za to obraził. I ta, taka pierdoła, dosłownie.
Taka pierdoła?
Wyprowadziłem się z domu, no to ten konflikt jeszcze bardziej narósł.
Dzień dobry, panie Janie.
Nie mamy o czym rozmawiać. Do widzenia.
Podda się pan badaniom wariografu. Dlaczego pan nie chce odpowiedzieć?
Z panem nie będę rozmawiał.
Zapytam o ten wariograf. Jakie były wyniki?
W wyniku do tej pory nie mam. Panowie mieli mi go dostarczyć.
Czyli pan do tej pory nie widział wyników wariografu.
Nie, nie, nie.
A zdecydowałby się pan ponownie na wariograf?
Jeśli zostaną mi postawione te zarzuty, tak, że, że ja żonie coś zrobiłem, wtedy się zgodzę na ten wariograf. Cały czas mam każdemu coś udowadniać? Każdemu po, po kolei coś udowadniać mam?
No cały czas musi pan.
No właśnie.
Ja przyjechałam z taką misją, żeby, żeby mi pan pokazał, gdzie pan ją zakopał.
Ja wiem. Aha, dobrze, to jedziemy?
No.
Dobrze, tylko żeby pani na mnie zła nie była.
Dlaczego?
Bo pani tam mnie nie znajdzie.
Pewniak jest pan.
Tak. Bo ja wiem, że ja nic nie zrobiłem.
Tak jak zawsze starałem się prosić pana Jana o komentarz do aktualnej sytuacji, tak teraz muszę zapytać siostrę Beaty Klimek i jej siostrzenicę Olgę. Oglądały panie przed chwilą reportaż. E, czy panie w ogóle dopuszczają, że Jan Klimek nie ma nic wspólnego z zaginięciem pani Beaty?
Na chwilę obecną nie. Nie dopuszczamy do siebie innej możliwości, że ciocia uciekła, wyjechała. Przecież pożegnałaby się na pewno z dziećmi. Zostawiłaby list.
Pieniądze, cokolwiek. Karty są nieruszone, telefon nie odpowiada w dalszym ciągu.
No ale osiem miesięcy ponad już y, minęło i nie ma żadnego śladu, a pan Jan Klimek nie ma zarzutów.
Cały czas zastanawiamy się, dlaczego to tak długo trwa. Moim zdaniem naszym za długo.
Czy wszystko, co powiedział pan Jan w tym wywiadzie, jest prawdą? Co budzi wątpliwość?
Yy, wątpliwości bardzo budzi te obraz y, pomieszczeń i pokoi. Y, podczas wchodzenia y, z córką, najpierw ja weszłam z dzieckiem, no to tam nie było takiego bałaganu, a przede wszystkim na zdjęciach są śniadaniówki i bidony dzieci, gdzie dzieci w tym czasie były w szkole i te bidony miały ze sobą.
Pan Jan zarzucił wam przemoc wobec dzieci, że je krzywdzicie, że zgłosiły to w szkole po czterech dniach, kiedy przeprowadziły się do was. Co pani o tym sądzą?
No uważam, że nie po to uwolniono dzieci z tego domu, żebyśmy teraz my też się nad nimi znęcali. Dla mojej siostry zrobię wszystko i bardzo kocham te dzieci. I nie jesteśmy rodziną adopcyjną, tak jak pan Jan uważa, tylko zastępczą. Jesteśmy pod kontrolą P C P R u i żadnych zarzutów nie ma.
Pan Jan mówił, że, że, on, że, że jego żona być może, że żyje.
A gdzie jest? I tak dobrze by się ukryła, że przez tyle miesięcy nie ma z nią kontaktu? Zostawiłaby dzieci? No to jest niemożliwe.
O tym będziemy rozmawiać w internecie. Teraz kończymy program. Zapraszam na właśnie dalszy ciąg na stronę uwaga T V N kropka P L, na nasz kanał na YouTubie i profil na Facebooku. A uwaga jutro o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć. Do zobaczenia.